W dniach od ósmego do dziewiątego kwietnia odbyły się Dni Otwarte Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach.
Zapraszamy.
Kandydaci na studia mieli okazję dowiedzieć się, jakie kierunki oraz specjalności oferuje uczelnia.
Dni otwarte to po prostu jeden dzień z życia uczelni. Tutaj nie ma jakichś fajerwerków, jakiejś ściemy, to jest tak, jak jest na co dzień. Bierzecie Państwo udział w wykładach, rozmawiacie ze studentami, możecie się zaznajomić z życiem studenckim tak, jak ono wygląda naprawdę.
Kandydaci mieli okazję wziąć udział w wielu mini wykładach, w tym także w języku angielskim, w ramach wydarzenia New Media Day.
Mamy szereg różnych przedsięwzięć, inicjatyw, które wychodzą ze strony naszych organizacji studenckich, kół naukowych, więc będziecie mogli Państwo nie tylko się uczyć, studiować, ale również wspaniale bawić.
Podczas zwiedzania uniwersytetu na młodzież czekały liczne niespodzianki. Niebywałą okazją była też możliwość zmierzenia się z szachowym mistrzem świata do lat dwudziestu Dariuszem Świerczem, na co dzień studentem Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach.
Studia to dość długi kawałek życia, ale też, myślę, fajny kawałek życia.
Blisko, międzynarodowo, przez całe życie. Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach. Do zobaczenia w październiku.